O, dobra wersja.
I co jest? Nie ma dobrego trybu. Co ty za ledy kupiłeś, kurwa?
No jak to przecież ustawiałeś raz.
Dobra, tak będzie gites.
Da się speeda zwiększyć?
Co?
Da <clears throat> się speeda zwiększyć?
Czego? Nie da się chyba. Może się da? No do czego to było to się po środku?
No kurwa, no jest speed większy, ewidentnie.
Jest większy speed? No dobra.
<clears throat> No to był właśnie speed.
No dobra, to...
Ale dziwny wstęp do pornola.
Dobra. Musisz tutaj... Zobacz, tutaj takie pole. Wyobraź sobie taki prostokąt 2 metry na 1, nie? Taki...
Nie no, pojebało cię, ja już słyszę ten pomysł i mi się nie podoba.
Dobra. I zrób w tym miejscu debila z siebie, dobra?
Zmiana światełek pobieg.
Piesa teraz, piesa! Piesa!
Trzymać wszystkim.
Dobrze!
Nawet gdy powiem, patrz jak jadą. Wasze. Rano kulki. Chyba do nich mam na głowę. Zalał do basenu wodę. Czerwonych włosów pełno mam na sobie.
Zajebiście, kurwa!
Ale czemu mamy 10 stopni
Znasz jakieś ruchy taneczne jeszcze?
Kurwa, żadnych! A, ten!
Nie teraz trochę bije. Nie puszczaj tego dziewczynie, bo cię zostawi i zje
Ale energia!
Nie znam więcej ruchów!
Napierdalaj! No i szczęście.
Nie ma więcej ruchów tanecznych, nie znam, kurwa.
Kurwa, spociłem się.
A dobrze zrobiłeś się debila?
Oj, gościu, zajebiście.
Dobrze, teraz trzeba sprawdzić, czy widzowie się chcą mniej zabić. Nie, dobra, to
To trochę cringe.
<laughs> Kurwa, co my zrobili?
jest zły pomysł jednak.